Witajcie, powrócimy dzisiaj do tematyki odświeżonej serii LEGO Harry Potter. Przed Wami tegoroczny zestaw siedem pięć dziewięć cztery pięć Expecto Patronum. W przeciwieństwie do wielu setów z tej serii, ten tutaj nie jest remake'iem niczego z klasycznej Potterowej linii z pierwszych lat dwutysięcznych. Samą nazwą i przedstawioną scenką nawiązuje naturalnie do jednego z najbardziej zapamiętywalnych momentów więźnia Azkabanu. Sceny, w której Harry z sukcesem wyczarowuje Patronusa w celu przegnania dementorów. Załączonymi figurkami możemy tamtą sytuację szczegółowo odtworzyć. Jedyna konstrukcja, nad którą spędzimy chwilę, to dwa prawie identyczne drzewa, w tym jedno osadzone na trochę większej podstawie z fragmentem wody i porośniętej krzaczorami skałą, na której docelowo ma spoczywać figurka Syriusza. Sama ta konstrukcja w mojej opinii, no, jest słaba. To jedna z najbrzydszych modeli drzew, jakie LEGO wypuściło w swoich zestawach. Być może chciano zrobić je zupełnie inaczej niż do tej pory, stąd wykorzystanie płytek zamiast brików i łuczków, ale efekt, no nie poradzę, zwyczajnie mi się nie podoba. Dobór elementów jest strasznie dziwaczny. Z tyłu pnia mamy po jednej czarnej płytce, wygląda to strasznie płasko i nienaturalnie. Użycie tych skośnych płytek z poprzecznymi belkami sprawia, że drzewa nie wyglądają jak żywe, raczej jak zbita z desek teatralna dekoracja. Do tego te bardzo odcinające się elementy technikowe, zwłaszcza ta szara część. Ugh. No po prostu jestem na nie. Może gdyby na korony poszło więcej liści, żeby to jakoś dodatkowo przykryć, efekt byłby lepszy. Mimo to roślinności jest i tak sporo, aż dwanaście wiechci liści w kolorze oliwkowym, przynajmniej to na plus. Drugie drzewo udowadnia, że w magicznym świecie Harry'ego Pottera wszystko jest możliwe. Czarodziejskie drzewa, jak się okazuje, mutują i wśród gałęzi może im wyrosnąć drewniany pistolet. Bo czemu nie? Wkomponowany w gałęzie stud shooter może strzelić błękitnym dyskiem symbolizującym zapewne jakiś czar. Moim zdaniem zbędna rzecz. Zostawmy te paskudne badyle i zwróćmy uwagę na figurki, bo to one są tutaj główną i jedyną atrakcją. Otrzymujemy aż cztery minifigi i jednego sporego zwierzaka. No tak jakby zwierzaka, zaklęcie w jego kształcie, ale o tym za chwilę. Harry nie prezentuje się jakoś bardzo ciekawie, w tej serii jest oczywiście mnóstwo jego wersji, stąd postać nieco spowszedniała. Tutaj młody czarodziej ma niebieską koszulkę i granatową bluzę, nowy wzór krótszych ruchomych nóżek i standardową, wprowadzoną w tej serii fryzurę odsłaniającą bliznę na czole. W ręce ciemnobrązowa różdżka, jak w wypadku wszystkich figurek Harry'ego. Dwustronna buźka jest uśmiechnięta z jednej strony, z drugiej poważna, skupiona, zapewne wyraz twarzy tuż przed rzuceniem zaklęcia Patronusa. Poza tym nic specjalnego. Sirius Black, chrzestny Harry'ego i bardzo lubiana w fandomie postać, ewidentnie potrzebował update'u swojej figurki. Jedyna jego dotychczasowa plastikowa interpretacja pojawiła się w dwa tysiące czwartym roku. Nowy Sirius jest bogaty w detale, spod podniszczonego płaszcza widać więzienny uniform, nadruk zachodzi na nogi, na plecach niewielkie dziury w materiale. Fryzura to przekolorowane włosy starszego Luke'a Skywalkera. Pasują bohaterowi. Podobnie jak Harry, także Sirius został wyposażony w brązową różdżkę i ma podwójnie zadrukowaną główkę. Z jednej strony pogodna mina, z drugiej krzycząca.
Generalnie bardzo ładna figurka, postać póki co ekskluzywna w nowej serii dla tego zestawu, z pewnością rzecz ciesząca fanów i fanki Syriusza. Mnie jednak najbardziej interesowały tutaj minifigurki Dementorów, dokładnie takie same jak w zestawie z Ekspresem do Hogwartu. Tutaj jednak mamy aż dwie figurki tych paskudnych stworów żywiących się pozytywnymi odczuciami, a w skrajnych przypadkach ludzką duszą. Jest to trzecia już forma Dementora, poprzednie odpowiednio z dwa tysiące czwartego i dwa tysiące dziesiątego posługiwał się ciałkami szkieletów z narzuconymi na nie szatami. Nowi Dementorzy to pierwsi wykorzystujący minifigowe torsy ze stosownymi nadrukami pokrytego liszajami ciała. Ugh. Mają też nogi w formie chmury czy gazu, no te duchowe nóżki debiutujące w Ninjago. Na chwilę obecną standard dla wszystkich duchów, upiorów i innych przyjemnych istot. Poszarpane peleryny są wykonane ze starszego, sztywnego materiału, nadruki na torsach są jednostronne, tak samo na upiornych głowach, na których nadrukowano tylko charakterystyczne usta w formie okrągłej dziury. Naprawdę creepy figurki, czyli coś, do czego mam pewną słabość. Ostatnią figurką, lecz nie minifigiem, jest Patronus Harry'ego. Jak wie każdy fan, w wypadku tytułowego bohatera cyklu, owe potężne ochronne zaklęcie przybierało postać jelenia. I tak oto zwierzak ten dołączył do legowej menażerii. No tak jakby, bo nie jest to prawdziwe zwierzę, ale coś podejrzewam, że jeszcze przyjdzie czas, kiedy przekolorują tę formę tak, żeby oddawała prawdziwego jelonka. Ten tutaj jest, jak widać, niebieskim żelkiem, w przezroczysty materiał wtopiono brokat, zapewne żeby lepiej oddać świetlistą aurę dookoła Patronusa. W takiej postaci figurka wygląda efektownie, jak najbardziej, ale ciężko by ją było wykorzystać jako coś innego. Może ewentualnie lodową rzeźbę. Rogi jelenia wykonano z elastycznego, miękkiego materiału. Uzasadnione, inaczej byłby to element podatny na złamania przy każdym upadku. Trochę żałuję, że figurka jest bardzo statyczna. Nie proszę już o ruchome nogi, ale przydałoby się chociaż staw w szyi, jak w legowych konikach, żeby opuścić łeb. Come on, Lego, robiliście już przecież takie rzeczy. Moje czepialstwo sięga dziś zenitu. Mam mianowicie jeszcze problem z dziurą w grzbiecie wypełnianą dwoma klockami. Szpary między ciałem jelenia a owym elementem są zdecydowanie za duże. Jeśli dociśnie się wypełniacz do jednej z krawędzi, szczelina jest tak szeroka, że spokojnie zmieściłaby się tam na grubość kartka papieru. Nie wiem, czy to jakiś problem kontroli jakości, ale kłuje niestety w oczy. Pizza time! Włoski placek z dodatkami zawsze łagodzi obyczaje, chyba że dochodzi do bitwy o ostatni trójkącik. Podsumowując, główną siłą tego zestawu są ciekawe figurki. Przede wszystkim mam tu na myśli Syriusza i Dementorów, choć Patronus jest interesujący na swój sposób. Budowla jest mocna, taka sobie, ale jest niezłym dawcą roślinności, więc nic nie stoi na przeszkodzie, żeby zbudować własnoręcznie bardziej estetyczny fragment lasu. Nie zaczynałbym osobiście przygody z LEGO Harry Potter tym właśnie zestawem, ale może on stanowić pewne uzupełnienie kolekcji po czymś bardziej priorytetowym. Z mojej strony to wszystko na dzisiaj. Dziękuję za obejrzenie i wysłuchanie. Niedługo usłyszymy się ponownie. Do następnego razu.